Tak, to znaczy mamy jeszcze sytuację, że nieraz ktoś przychodzi, że ma jakieś ciekawe doświadczenie, wykonywał jakieś analizy. Możemy na tym pojeździe badać, bo on ma takie stricte dopuszczenie, żeby takie rzeczy robić. Owszem, nie można z nim jechać jako linierzy, no bo niestety tu jest 600 V na tych przewodach, my przyjechaliśmy akurat do, czyli 3 razy 400 napięcie. Nam napięcie tutaj reprezentuje taki przebieg, który jest, jeżeli pracuje w tej jest odłączone z uwagi na to, że są goście, tak? Tworzy się taki kształt, można powiedzieć, takiej gwiazdy troszeczkę, tak? Bo są wplecione wszystkie trzy fazy, żeby zobaczyć obrazowo, a nie mierzyć każdej, gdzie ucieka, po prostu widzimy, że się zmienia geometria tego przebiegu, tak? Jak jest prawidłowy, to jest mniej więcej zbliżony do okrągłego, tak? Z zakrzywieniami.
W telefonie najczęściej to się
Tej przetwornicy.
Proszę Państwa, druga para za chwilę wsiądzie, to już teraz poleci szybciej, zobaczycie, bo już te pierwsze panie wiedzą, o co chodzi. A trzecia para szykuje się, to jest R1 Wola, a więc niedaleko od Was, bo już słyszę tu od kibiców, o, Wola. Precyzyjne zatrzymanie przy środkowych drzwiach. Zawodnik może otworzyć drzwi, zobaczyć sobie, jak stanął. Ma strzałeczkę również w środku w pojeździe, tak więc będzie widział, jak bardzo dokładnie stanął. I teraz uwaga, uwaga, filar! Jedzie, jedzie zawodniczka. Panie chyba są bardziej może dokładne. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Ruszyć.
I proszę Państwa, widzimy, tak jest, pięknie. Jest, pięknie. Wspaniałe uderzenie. I szybciutko, to widzicie, to też trzeba robić w biegu, jak chce się mieć jakiś dobry czas. Są punkty, ale również czas się liczy. I już tramwaj rusza do tyłu. I teraz będzie zamiana i będziemy Beatę widzieli w drugim tramwaju. Przygotowuje się para numer 3, Iwona Kłodawska, Bartłomiej Kotowicz. No i tramwaje ruszają. Tutaj maksymalna odległość jazdy na łańcuszku jest 30 metrów, a więc, proszę Państwa, zawodnicy robią to perfekcyjnie. Nie ma zerwanych więzów. Sędzia łańcuszek odpiął, no i proszę Państwa, drugi tramwaj do tyłu, do pachołka, pierwszy tramwaj, precyzyjne otwieranie przy środkowych drzwiach. Jak tam kibice ci, co obserwują? Dobrze jest? Ręka w górę? Dobrze, dobrze jest, proszę Państwa, dobrze jest. No i mamy w tej chwili już bilard. Tramwaj się rozpędza. I brawa, proszę Państwa, bijemy brawo. Precyzyjne uderzenie. Można. Drugi tramwaj ma zatrzymanie i za chwilę będzie uderzał w tą dużą piłkę. Jest uderzenie. No i znów środkowe. Ależ precyzja, proszę Państwa. Ta para bardzo precyzyjnie uderzyła. No i teraz oboje jadą z powrotem. Tak jak minie 5 par, to powiem Państwu, kto prowadzi.
Dla ciebie i dla Janka.
Pierwszy już rusza do konkurencji z Chwilę uderzy w tą piłkę. I już się rozpędza, brawo! 13. para Iwona Rajska i Tomasz Lemiś. Za chwilę zobaczymy. Też widzę pierwszy raz. W ogóle te zawody są pierwszy raz, proszę panią. A jak panie cicho mówią, ale to... A w tej chwili precyzyjne znakomicie łapi. Zobaczcie. I dotknięcie jakiejś przeszkody, uderzenie w jakąś przeszkodę. No różne rzeczy na ulicy się zdarzają. I zaraz zobaczymy w tej chwili, jak zawodnik Kosińska, Mariusz Runo z Mokotowa.
A 13. również z Pragi. O, proszę Państwa, ależ uderzył! Fantastycznie! Ależ tutaj pięknie uderzył zawodnik. Numer 15, w tej chwili przygotowuje się Agnieszka Kowalczyk i Tomasz Piec. Tutaj dosyć wysokie do Po przejeździe, po tych dwóch przejazdach teraz będzie przerwa 10 minut.
Poczekaj, poczekaj, tutaj usiądziesz.
Oczywiście cały czas mówimy o przerwie technicznej.
Poczekaj, nie schodź. Na inne tory.
Co?
To taka wajcha pewnie się przełącza, żeby tory zmienić.
Jeszcze uściski. Proszę Państwa, nie słyszę! Brawo! Tak jest.
Szanowni Państwo, ja bardzo, bardzo się cieszę, że przygotowały miejskie zakłady autobusowe. Tam można sprawdzić swój refleks, można sprawdzić, czy potencjalnie nadajemy się do pracy jako kierowcy autobusów. Pociągi warszawskiego metra. No ale jak wiadomo, te wejściówki były do zdobycia rano, więc to późno przychodzi, jak mówi znana przysłowie. Miłej zabawy życzę. Jesteśmy z Wami do godziny 16, więc jeszcze jest trochę czasu. Mam nadzieję, że uda Wam się odwiedzić wszystkie atrakcje, a by ten czas był jeszcze milej spędzany, przygrywa Państwu z tej sceny DJ Kapitan Sparki, grając przepiękne polskie dźwięki, z których możemy być absolutnie bardzo dumni. Na